Czołem kochani, szczęść wam Boże! Co zrobić, kiedy przychodzą na nas różne burze i kłopoty? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Wśród różnych morskich opowieści jest również taka historia, jak to brytyjska królowa Wiktoria wybrała się w podróż morską. Tyle, że w czasie tej podróży na statku zastała ich burza. Biły pioruny, były ogromne fale, wiał silny wiatr, a statkiem nieźle bujało. I <laughs> z każdą falą królowie, królowej działo się coraz bardziej źle i niedobrze i, i, i wezwała swojego lokaja, wezwała swojego kamerdynera, który miał się stawić jak najprędzej w jej prywatnej królewskiej kajucie. Kiedy tam się znalazł, dowiedział się, że ma pójść z rozkazem do kapitana statku i powiedzieć, żeby w końcu przestało bujać. Ten posłusznie wycofał się z kabiny, ruszył do kapitana na jego mostek, stanął przed kapitanem i powiedział, że królowa serdecznie sobie życzy, aby już statkiem nie bujało. Na to kapitan się zaśmiał i powiedział, że co jak co, ale jeszcze nie słyszał, by królowa miała moc i siłę rozkazywać wiatrowi i morzu, bo to niemożliwe. Dzisiaj czytamy słowa z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajcie. Gdy zapadł wieczór owego dnia, rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nimi. Naraz zerwał się gwałtowny wicher, fale biły w łódź, także łódź się już napełniła. On zaś spał w tyle łodzi na węzgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On wstał, rozkazał wichrowi i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili jeden do drugiego: kim właściwie on jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. Oto słowo Pańskie.
Czasem nad nami w naszym życiu rozpościerają się wielkie burze. Wydaje się, że wszystko wali się nam na głowie. Zdarza się, że taką burzą okazuje się kartkówka albo sprawdzian, albo lekcje w szkole, które nagle teraz musimy zrobić i to wszystko sprawia nam ogromne trudności. Innym razem na coś mamy za mało czasu, ten czas nas nagli albo go brakuje i, i rzeczy stają się niemożliwe do ogarnięcia. Zdarza się też tak, że burzymy my się wewnętrznie, kłócimy się z przyjaciółmi, z rodzeństwem, burzą się w nas emocje i nie umiemy sobie z nimi poradzić. Czasem przychodzą takie burze niezależne na nas. Pojawia się choroba i coś, z czym sami nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Co za każdym razem wtedy warto zrobić? Po pierwsze, powiedzieć swoim emocjom spokojnie i powiedzieć do Jezusa: Panie, ratuj nas, giniemy. Jakkolwiek by to nie brzmiało, Jezus jest po to, żeby do nas przyjść i uspokoić to wszystko, co w nas się burzy. Jak do tego dojść? Jak to zrobić? Najlepiej, kiedy w trudnych sytuacjach znajdziemy chwilę na osobistą modlitwę. Klękniemy przed Bogiem i Go poprosimy, by teraz do nas mówił, by pomógł znaleźć nam spokój i rozwiązanie w trudnej sytuacji. To ważne, żeby umieć do Jezusa zawołać: Panie, ratuj nas, giniemy. Bo On wtedy uciszy niejedną naszą wielką burzę. Jednak z burzami bywa tak, że są one całkiem i to bardzo mocno nawet potrzebne. Ktoś się spyta, jak to? Dlaczego? Najlepiej opowiada o tym historia świętego Pawła, który wybrał się w drogę do Rzymu. Wybrał się to może słowo za duże, bo jechał tam do tego, by być osądzonym przez cesarza, ale w trakcie tej podróży morskiej spotkała go burza. Statek miał zatonąć, ale nikt nie zginął, tak jak zapowiedział to Pawłowi sam Pan Bóg. Paweł się uratował i wszyscy znaleźli się na wyspie, jaką jest Malta. Ktoś by powiedział: o, i po co ta burza? Burza okazała się wielkim szczęściem dla ludzi, którzy mieszkali na Malcie. Paweł mógł tam się znaleźć, rozpocząć działalność ewangelizacyjną, głosić Chrystusa i czynić cuda. To wszystko stało się początkiem tego, że Malta była jedną spośród pierwszych prowincji samego Rzymu, które przyjęły chrześcijaństwo.
Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że gdy przychodzą na nas burze i kłopoty, warto wtedy zawołać do Pana Jezusa, by nas ratował i wspierał. Mam nadzieję, że teraz mamy już jedno wielkie K P W. I takie małe zadanko dla was na ten tydzień. Pobądźcie tak sam na sam z Panem Bogiem. Postarajcie się pomodlić, ale nic nie mówiąc do Boga przez chwilę, tylko Go słuchając. To dobry sposób, by poćwiczyć ten kontakt z Bogiem, który nam jest tak bardzo potrzebny. Do zobaczenia wam. Szczęść wam Boże!